I ona tu gdzieś jest. Co to było?
Ostatnia osoba, która zostawi łapkę pod tym filmem, będzie miała szczęście w Brawl Stars.
W tym momencie magiczny spike wyświetla osobę, która zgarnia prezent z ostatniego odcinka. Wielkie gratulacje mitycznego skina i pamiętaj, żeby zostawić w opisie swojego kanału coś do kontaktu, żebym mógł wysłać ci to w wiadomości prywatnej.
A dzisiaj mamy dla kogoś karnet zadymiarski w wersji z plusem.
Dokładnie tak, w tej Premium Plus, gdzie znajduje się masa gemów, kredytów,
Darmowy epicki zadymiarz,
nowy tytuł gracza czy przepiękne skiny do Sandiego.
a także dużo, dużo więcej.
No i jedna osoba spod tego filmu otrzyma to właśnie totalnie za darmo, także jeżeli to ty chcesz być tą osobą, która zgarnia karnecik, to zostaw szybko łapkę w górę pod tym filmem. Subskrybuj kanał, wciskaj guziczek, subskrybuj tam na dole, jak już subskrybujesz, to jesteś szefem i wielkie pozdro dla 10 osób, które ostatnio zasubskrybowały kanał.
Miej wpisany kod da mian w sklepie Brawl Stars.
I napisz w komentarzu
Jaki zadymiarz jest ukryty w tych emotkach?
Jojo Pająk, no mi to coś chyba mówi, także zobaczymy, czy wy wiecie, jaki to zadymiarz. A teraz lecimy! Hej, cześć, witajcie, ja jestem Da mian, witam was bardzo serdecznie w kolejnym kozackim odcinku z Daily na moim kanale. Tak, jeśli jeszcze nie wiecie, to teraz filmy z Brawl Stars pojawiają się tutaj codziennie i będzie tak aż do końca wakacji. A dzisiaj jest ze mną oczywiście moja baba Wera, czyli też Stawerka, bo tak się nazywa jej kanał. A jest oczywiście tutaj nie bez powodu.
Ponieważ czeka nas 81 pojedynków.
Gdyż robimy dzisiaj wielki test nowego brawlera Clancy'ego, którego już w sumie każdy może odblokować sobie w Brawl Stars.
Ja szczerze mówiąc, to tęskniłam za tą serią.
Ja też, ale wiem, że strasznie długo się to nagrywa, więc pewnie zaraz mi się odwidzi. <laughs> Żeby nagrać 82 starcia 1 na 1, to słuchajcie, minimum myślę, że 2 godziny nam to zajmie, nie? Ogólnie uważam, że Clancy jest bardzo mocnym zadymiarzem, ale bardziej do gierek 3 na 3 i w takim 1 na 1 no może mieć troszeczkę problem, przez to, że wiecie, on tak jak Surge musi się ulepszyć dopiero na ten swój najlepszy poziom i wtedy jest totalnie niepokonany. Także co, myślisz, że dobrze ci pójdzie?
Myślę, że tak, że to jest, dzisiaj jest mój dzień, dzisiaj to ja wygram większą ilość pojedynków.
A jak myślisz, ile wygrasz na 82 gierki? Bo na koniec jeszcze będziemy robić Clancy versus Clancy.
Myślę, że co najmniej 40.
To wy widzowie napiszcie w komentarzach, ile według was dzisiaj zadymiarzy pokona Werka. Ona obstała, że 40, ja obstałem, że 28.
Okej.
<laughs> I skoro Clancy dzisiaj w moich rękach stoczy ile tych pojedynków?
<laughs> 81?
82?
To w takim razie zostawcie 8200 łapek w górę.
Pod tym filmem i nagramy kolejny taki pojedynek z nowym zadymiarzem. Myślę, że to jest dobry deal, a teraz zaczynamy! No to słuchajcie, bierzemy Clancy'ego, czyli 26 mitycznego zadymiarza w grze i lecimy. Ja go tutaj już mam wymaksowanego na 11 poziomie mocy i na starcie 1 na 1 trzeba będzie wybrać jakiś fajny build, więc zaczniemy sobie na pewno od obrażeń. Z gadżetu raczej nie będę korzystał, więc ja sobie pójdę... Co mi zaglądasz? Co ciekawa jesteś, co tu mam, żeby jeszcze pozmieniać te swoje buildy.
Nie.
Wera już wcześniej szykowała buildy dla swoich zadymiarzy. I chyba tarcza będzie najlepsza. Dobra, jeżeli chodzi o gadżety... Wow, ale tu coś strzela. Szybki strzelec, <laughs> tak nawiązując do strzelania, to będzie dobre, bo dzięki temu będę mógł wbić większy level na Clancy podczas gry, ten kolejny stage. Chociaż wiecie co, ten taktyczny odwrót to jest szybkie uciekanie i przeładowanie jeszcze jednej amunicji. To jest dobre, ale na razie wezmę to, zobaczymy, jak będzie szło, najwyżej to zmienię. Tak szczerze to ja uważam, że przegram te 40 pojedynków z Werą, ale tak powiedziałem, żeby za bardzo to się nie poczuwała, że zaraz mnie rozwali każdym, bo jest jedna dobra taktyka, żeby mnie rozwalać.
Wiesz jaka?
Jaka?
No szybki dojazd, zanim Clancy się zdążył ulepszyć. Clancy przeładowuje całą amunicję po każdej eliminacji. To mi się totalnie nie przyda, bo ja będę tylko jednego fraga teraz robił, więc oczywiście idziemy w to i dobra, no to będę zaczynał z większą ilością żetonów. Mamy też na dzisiaj specjalną mapę przygotowaną, jak widzicie jest tutaj dużo wody, czyli jest takie środowisko dla Clancy'ego w miarę git. Pierwsze starcie Clancy versus Shelly. W ogóle widzowie, to jest też pierwszy moment, kiedy oboje gramy na iPadach.
Uwaga.
I czekaj, czekaj, dobra, gdzie ty tu już podjeżdżasz, skubańcu? Dobra, ja cię trafiam, a można tutaj trochę uciekać.
Szybki podjazd. Let's go.
Pyk, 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 pyk. Dobra, ja <laughs> już ulta naładowałem.
Nie? Aj, aj, aj.
Także no co, 1 do 0. Ty, w sumie z tym Star Powerem to może to jednak lepiej wyjść niż mi się zdawało.
Clancy versus Nita.
Dobra, panie Misiek, no ja się postaram teraz tak nie cofać, po prostu, a ty teraz skubańcu, jak mi tam uciekasz, dobra. W ogóle powiem wam widzowie, że od czasu, oj, o Jezu, ale dałem teraz misy, o nie, przegrywam to.
Let's go.
<laughs> No przeze mnie, bo dałem te misy, może jakbym trafił, to jeszcze ult by się zdążył naładować czy coś. Nie, dobra, muszę się skupić. Pora na Colta! Dobra, no z Coltem to ja nie wiem, czy mam jakieś szanse, chociaż mam trochę więcej tego HP. Wiecie, oj, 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 dobra, oj, oj, oj.
Lecimy.
No nie, nie.
No nie, nie mogę nic trafić.
Ja też, na razie, bo uciekasz mi tu pod... No nie, nie, 300 HP mam, dobra, ja tu siedzę i nie wychodzę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja nie wychodzę stąd, trudno. Potrzebuję HP. Dużo masz do ulta?
Nie mogę powiedzieć.
<laughs> Ja mam jeszcze dużo. Tak, gdzie w ogóle się tam skitrała? Gdzie ty jesteś, pokaż.
Nie.
<laughs> No nie. No czemu ja nic nie trafiam tym Clancy'm?
Kurczę. Ej, dobra, let's go.
Masakracja.
Nice. Ból.
No na razie przegrywam. I jeszcze chyba czegoś takiego nie było, żebym przegrywał, nie? Dobra, teraz akurat będzie chyba ciut lepiej, tylko że ja muszę cofkę cały czas robić.
Aj.
No co ja mam tu robić innego? No nie, nowy ult. Ty, kto był pierwszy?
Ej, nie wiem, chyba ja byłam pierwsza.
Ja mam napisane porażka, ale uwaga, uwaga, uwaga. Jesteś numerem 1, czyli wygrałem z bólem.
Ale mi się wydawało, że to ja pierwsza cię załatwiłam.
Ha, masz napisane, ranga druga.
A.
Wszystko jest udokumentowane tutaj, ale też miałem porażkę.
Broke.
A ci fituję do niku. Nie wiem, nie podoba mi się ten remodel Broka. Ale no co, no i będę się tam oburzał o różową koszulkę. Czy to jest jakaś kurtka? Tak, gdzie poszła, tam się schowała w tych krzakach. Dobra, w ogóle te krzaki na razie robią robotę.
Mi się nie podoba jego fryzura, wiesz?
A gdzie ty jesteś tutaj, skubańcu? Nie, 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 nie. Dobra, spokojnie, spokojnie. Ja sobie na ciebie poczekam, nie? Nie ma problemu. Ty masz troszeczkę lepszy zasięg. A ja nie wykorzystuję na razie tylko mojego gadżetu za dobrze. Lipa mega, że nie zrobiliśmy pojedynku z Berrym, bo z Berrym to by się tutaj magia działa. Ja bym z Berrym wygrał każdy pojedynek, nie? No.
Aj, kurczę.
Nie, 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 nie. Nie, no wiedziałem, że jeszcze jeden mnie trafi, tylko że nie miałem gdzie uciekać w tą stronę.
Tak!
El Primo is here. Dobra, na razie z tymi tankami akurat idzie nieźle. Tylko ja muszę to taktycznie. Pyk, pyk, pyk.
Ojdź, ojdź.
Gdzie mi tu uciekasz? Tutaj movement Boga idzie.
Ojdź. Ojdź.
Dobra, bum, bum, bum. No i nara, tak to się robi.
Nie.
Wracamy do gry.
Barley.
Robot kontra krab. Okej. Tym Barleyem to... Barley akurat jest fest mocny, też tak uważam aktualnie, ale ej, dobra, no coś tu potrafiałem.
Ajdź.
Tylko że ty masz tutaj przewagę, bo masz właśnie te ściany. Nie, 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 jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden!
No, jeszcze jeden.
Graty.
Another round.
Poko! W ogóle spróbuję teraz zagadać Werę. Jakbyście jeszcze nie wiedzieli o tym widzowie, to na kanale Stawerka, czyli nowym kanale Wery, co jest? Może powiesz widzom coś?
Jest fajny odcinek.
<laughs> Mam wina, udało się. A na kanale Stawerka, czyli pierwszym kanale Werki, pojawił się pierwszy odcinek ze mną. Jak ktoś jeszcze nie oglądał, to macie link w opisie, możecie sobie wpaść tutaj, taki shoutoucik, taki mini promo Wery.
Roza.
I to jest kolejny tank.
No i tego się boję.
Nie wiem, czy za szybko tego gadżetu nie użyłem, ale później to... Nie, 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 jak mi dojeżdża! No jak mi to...
Tak.
<laughs> Nie no, ciężko. Jessie. Nie jest kolorowo, widzowie, na razie. Gdyby mi się udało na jakiś wyższy stage skoczyć w ogóle chociaż raz, to by było tak pięknie. Przecież ten Clancy wtedy taki damage daje. Nikt by nie miał szans, nie? Ale dobra, i tak się udało tą Jessie jakoś tutaj wymanewrować.
Kurde.
Chodzę do gry, a tu znowu on! Dynamike, Dynamike, samo zło! Takie nawiązanie do pewnej piosenki. Ja sobie wykorzystam trochę tutaj miejsca. O, ty, nawet nieźle mnie w sumie dało. Pyk, pyk. Autoatakiem, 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 autoatakiem.
Ajdź.
Pyk, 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 pyk. Dobra, ja cię na blisko tutaj. Nie, nie! Nice, udało się.
O.
Jakbyś jeden więcej trafiła, to ciężko by było. Tik! Trzeba to zrobić tak jak tutaj właśnie. Dobra, z Dynamike'em. Tak cię tam idzie, ty. Góra czy dół? Dobra, widzę cię. Nie no, ticzku, ticzku.
Nie.
Sorry. Już miałem nawet ulta. Jak spisze się 8-bit? 8-bitowiec. W ogóle ja pamiętam, jak 8-bit wychodził, nie? A to już tak dawno temu było. Ty, czemu ja nie użyłem gadżetu? Czemu ja nie użyłem gadżetu? Dobra. Dobrze, że 8-bit jest taki wolny. To idzie go w miarę go...
No właśnie problem mam z tym.
Nie, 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 nie. Co by tu zrobić? Ja już mam w ogóle coś fajnego. <laughs> Dobra, zróbmy to tak. No nie, nie, no co ma zasięg, baba? Nie podoba mi się to. Ty, nara.
Aj, kurde, no prawie.
<laughs> Jest 462. Dobra, ale się udało, nie?
Rico.
Z tymi żetonami, widzowie, jest tak, że ja tak nie nadążam w sumie ich tutaj uzbierać. A mnie dojeżdża tu skubaniec. Oj.
O tak.
Nie, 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 nie.
Ojajaj.
Nie, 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 nie. Ach, jakbym cios wyprowadził.
Jej.
Dobra, ja muszę zrobić mini zmiany. W takim wypadku weźmiemy sobie po prostu ten drugi gadżet, dzięki któremu Clancy będzie się przesuwał do przodu i przeładowywał amunicję. Chyba bardziej odda.
Daryl.
Beczkownicy Daryla, łączcie się. O nie, dobra, w sumie na Daryla to ten gadżet od razu chyba się nie przyda. Dobra, czekajcie, tutaj sobie robimy tak, tu tak, teraz robię to. Mamy jeden ammo więcej. Pyk, od razu ulcik. Nice, ej dobra, ten gadżet chyba jest game changerem, nie?
Penny.
To jeszcze nie Mortis. Dobra, jeżeli chodzi o peny, to ja robię tak. Siema.
Nie rób tak.
No gdzie ty tam się schowałaś? Chodź tu, wracaj. Co ma być? Nara?
No bo...
<laughs>
Właśnie dlatego się chowałam. Karl.
Siup. Siema. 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 No, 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 no coś, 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 nie, podpaliła mnie, skubaniec. Szkoda, że wcześniej tego nie użyłaś. Jakbyś użyła to wcześniej, to ja już bym miał zero.
No.
Jackie!
I to jest takim ładnym skinem.
Tematyczna ta Jackie. Lepiej, żeby nie pokazała tego, co na trailerze. Za szybko użyłem ten gadżet, bez sensu, bez sensu. Dobra, czekajcie. Chyba przeżyję, jest git.
Mam to ogarnięte, dobra, dojeżdżamy tu. I ulcik! Nie, ej, ten gadżet Turbo Game Changer.
Ajajaj.
Gasik! Dobra, baloniarzu. Skubany baloniarzu. Nie. Dobra, pyk.
Ajdź.
Nice. Nie, i super jest, teraz jest dużo lepiej. Przechodzimy już do starć z epickimi zadymiarzami i jako pierwszy jest do pokonania przez Clancy'ego, ale czy da radę?
Bu.
Przekonajmy się. Także ja już tutaj od razu wjeżdżam. Tym bo to w sumie ostatnio widziałem, że nawet nieźle ci szło granie. Co jest? Ty widziałaś? Ja przez ten przejechałem. Przez ścianę jakby. Nie wiem, czy to widziałaś, patrz.
Już nie zobaczę. <laughs>
Ja się nadziałem teraz. A to było do wygrania. Ja tu Emziara! Już czuję, że pewien taki widz, on kradnie pomysły, zrobi z tego piosenkę. <laughs> O, o. Dobra, dojazd, dojazd, dojazd.
Odsuń się.
Tak, wyszło idealnie.
Kurde, prawie. Stu.
Okej. Idealnie. Siup, siup. Nice.
Kurczę.
Clancy!
Piper.
Stawerka, Piperka. Jeszcze bardziej się rymuje. Dobra. Ta, czeka na mnie w krzaku!
Nie.
Czeka na mnie w krzaku ze Star Powerem.
Nie.
No to se poczekasz. No dobrze, ja tak mogę cały dzień, nie? Naprawdę, przyjemnie mi. <laughs>
<laughs> No wyłaź stamtąd.
Nie, bo ty siedziałeś w krzaku, to ja sobie siedzę za boksem.
Jest jak taki robal, co się schował za szafą.
Nie. Co? Jaki robot za szafą? Aha, dobra, teraz nie wyszło. Chciałem zobaczyć, czy przez ten przejadę. Zmarnowałem jeden gadżet. Pyk. Dobra już. No co do krzaków wchodzi? No nie.
Bo mi się to opłaca.
No i teraz to sobie tu posiedzę. Zaraz strefa przyjdzie, spokojnie, będzie dobrze. Poczekam na strefę jak trzeba. <laughs> Jak chodzi dookoła mnie.
Kurde, czemu to cię nie trafiło?
Pyk, pyk. Nice. No i pokonana, ale bardzo chciałeś wygrać teraz, widzę.
Pam!
Dobra, jakby tutaj mamcię pokonać. Mamcia ma trochę podobny atak do ulta Clancy'ego, nie? Dobra, pyk, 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 pyk. Dobra. Uj, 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 będzie ciężko, będzie ciężko, chociaż już miałem ulta, już miałem ulta.
Było ciężko, bardzo ciężko.
Jeden cios jakbym sobie jeszcze jakoś wyczekał. Frank! W ogóle widzowie, ja mam cały czas do wykonania karę, że muszę się przebrać za Franka. Dostałem tą karę na tym odcinku story, gdzie przegrałem, więc spokojnie, ja tą karę jeszcze wykonam i muszę poprowadzić tak streama. Tyle tylko, że umówiliśmy się z Werą, że ona przygotuje właśnie stroje do tego i ona też będzie przebrana za jakiegoś zadymiarza. O ty skubańcu, o ty skubańcu, nie? Kto pierwszy? Kto nie wiem, kto pierwszy.
Nie wiem właśnie. Nie.
Znowu wygrałem, jesteś numer jeden sekundę wcześniej. A wiesz, co mogę zrobić? Ja myślałem, że ty całe tam środowisko, te krzaki i wszystko rozwalisz swoim ultem, a ty wolałaś tam podejść jeszcze. Wracając do tego, co mówiłem, to oczywiście kara będzie wykonana i poprowadzę streama przebrany za Franka, ale będziemy nagrywać odcinek na kanał do Wery, jak ona stylizuje na zadymiarzy, więc to jej pytajcie kiedy. W tym tygodniu?
W tym tygodniu.
<laughs> No dobra. Bibi! No jak leci na mnie.
Cześć.
Siema. Siema. Ty jeszcze ci stuna daję jakiegoś, jak przez ciebie przejadę? Chyba tak. Ej, to czemu ja o tym nie wiedziałem wcześniej?
Ała.
Lol, fajne.
Pszczółka B.
No już ucieka. Siema, siema. Nice. Pięknie.
Kurczę.
Nani! Już wiem, co robić na tych snajperów. Patrzcie to, widzowie. Pyk, pyk, pyk.
No odsuń się.
No, gdzie polazła? Do dołu. Nie, do góry. No wracaj tu.
I wróciła. <laughs> Nie, ja, nie, no nie, no ty mi się chowasz tam w krzakach, dobra, ja też teraz tak będę robił. Edgar! Tym zadymiarzem chyba Wera nie będzie siedzieć w krzaku, a jednak. <laughs> Coś tu się dzieje, ja muszę uciekać teraz. Dobra, pyk, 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 nice. No i tyle by było z pana Edgara. Griff. W ogóle teraz to jest bardzo ciekawe starcie. Taki pan Krab kontra taki pan Krab z Brawl Stars. No bo Griff jest troszeczkę jak pan Krab. Dobra, trzeba tutaj dojechać. Tutaj jakiś cios od razu, dobra. Kubana, jak tutaj siedzi teraz i czeka. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Sobie siedź tam, spoko. Pyk. Co ty tu świnkę rzucasz, ty? Gdzie świnię rzuciła? Łe, łe, łe. Dobra, bo mnie teraz nawala. Okej. A, tak jak przy skosie dam, to no to w sumie nawet nieźle wychodzi. Dobra. Pyk. Nice. A nie zdążyłem ulta nawet użyć, okej.
Grom.
Ciekawe, czy chociaż raz uda mi się wejść na ten najwyższy stage. By było mega dobre, ale teraz muszę to... Dobrze. Już było ciężko naprawdę.
Jeden atak mi został.
Jak zakończy się starcie z Bonnie? Okej. Pierwsze strzały jakieś tutaj. Nie, no jak mam mało hapety. Już miałem ulta. Było poczekać na regenerację. Gale. Z tego co kojarzę, to ostatnio chyba do niego coś trafiłaś, nie? Jezu, czemu ten pierwszy autoatak tak poleciał dziwnie?
Na moim odcinku trafiłam do niego hiperdoładowanie.
Okej. Nie, nie, jest! Już się bałem, że autoatakami tutaj odwalę manianę, ale jednak się udało. Koletka! Jak już zdradzam trochę rzeczy i likuję, to Koletka będzie bardzo ważnym zadymiarzem, jeżeli chodzi o następny odcinek Werki. I to będzie coś, czego nikt nie nagrywał jeszcze z Brawl Starsa, także spodziewajcie się fajnego Gdzie ta idzie tam znowu? Ja ci tutaj promo robię, a ta jeszcze się chowa gdzieś do krzaków. Bo sama byś może odpowiedziała trochę. O, nara.
No ja na razie nie chcę za bardzo spoilerować.
Ja cię tu zagaduję.
<laughs> Bell. A co do mojego odcinka, ja powiem tylko tyle, że takiej formy jeszcze nie widzieliście.
<laughs> Dokładnie to powiedziałem przecież. Nic więcej nie powiesz? Na pewno?
I mam nadzieję, że wam się to spodoba.
Pyk. Okej, czyli tajemnica. Ash. Dobra, z tym Ashem to właśnie nie mogę się za blisko trzymać, więc teraz to trzeba... O, właśnie tak, tak, tak. Dobra, sobie... No, powiedziałem, że nie mogę się blisko trzymać i podjechałem.
Wow. Szybko poszło. Lola.
I już tutaj uniki. Dobra, trafiam, trafiam, trafiam. Okej, walczymy. I słuchajcie, ja teraz jestem całkiem nieźle naładowany. I myślę, że dam ci się trochę po... Albo może lepiej tego nie robić, może lepiej to po prostu wygrać. <laughs> Dobra, bo tutaj już Clancy na kolejny level wjeżdżał, nie? Sam! Dobra, z tym samym trzeba mądrze. Okej. Ła, no mnie trafiło ładnie.
Haha.
Ładnie mnie trafiła. No nie, znowu mnie trafiła. Nie. <laughs> Ciężko.
Mandy.
Dobra, zobaczymy, czy Wera dobrze to zrobi. No, chyba dobrze <laughs> na razie to robisz. Nie podoba mi się to. Już tam do krzaka swojego ulubionego łazi. Dobra, trafiłem dwa razy. Pyk, pyk, kończymy ją, kończymy! Mamy to. Lazy Maisie. Jak u ciebie z graniem właśnie tą postacią? Lubisz ją?
Całkiem spoko. Nie zagaduj mnie, proszę.
Jak to nie? Jak to... Dobra. Nie zdążyłem nawet twojej taktyki wykonać i uciec do krzaka.
Chociaż w sumie...
Morski pojedynek, krewetka kontra krab. Dubi dubi duba, dubi dubi duba.
Daj buziaczka.
Weź tego balona ode mnie.
Daj buziaczka.
Nara. Czekam tam, gdzie ty uciekałaś. Ty z Kubańcu?
Daj buziaczka.
No to chodź, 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 chodź.
No nie.
<laughs> Co pokaże nam tutaj perełka dzisiaj?
Perl. Teraz ci piekę właśnie ciasteczka.
Ciasteczkami pieczesz? Sobie podgrzewane jakieś dostanę. Spalone mocno. Nie, nie. Dobrze, ty, nie podpaliłaś mnie. Okej, jest git. A.
Nice.
Mogłem się jakoś skitrać. Larry i Lori. Z bliźniakami może być ciężko, chyba że... No gdzie? Chodź tu. No wracaj tu. To ja nie podejdę bliżej. Albo podejdę. <laughs> Dobra, pyk, pyk, pyk. Już nie ma takiego dużego damage'a, Larry. Angelo! Dobra, to jest dystansowy brawler, także zrobimy tak.
A ja co jak gdybym ja zrobiła po prostu tak?
Co zrobiło?
Pa! <laughs>
No nie! No nie, wracaj tu! Ale nie, bo w sumie tak strefa przyjdzie później, nie? To możesz sobie tam pływać ile chcesz. Dobra, teraz nie mogę już puścić tego Angelo, udało się. Wielki pojedynek dwóch nowych zadymiarzy. Clancy kontra Berry. Tak szczerze mówiąc, nie wiem, czy mam jakieś szanse. No właśnie. Chociaż... Bo Vera tymi rzucającymi jakoś tak nie najlepiej w sumie gra. Ty, ja to wygrywam. Ja to teraz...
Nie.
What? Mortis is here. A nie, to było El Primo.
<laughs> Tak.
To nie ten voice line, dobra, nieważne. Tak czy siak gramy na Mortisa. Okej, na Mortisa to w sumie... Dobra, uciekamy stąd. Ty, to jeszcze faktycznie stonuje. Ja nie wiedziałem, że to stonuje. No to ten gadżet jest dużo lepszy.
Gdyby nie ten stun, to bym wygrała.
Tara! Okej, no to na Tarę trzeba będzie najpierw trochę podtrzymać ten dystans. Jest dobrze. Teraz szybki dojazd i jest pięknie. Wiecie co, jako że już lecimy z mitycznymi zadymiarzami, to weźmy może sobie, o, wysoka stawka Clancy. Zagramy sobie teraz ze skinem, który ewidentnie lubi wtorki i soboty. Kto ma wiedzieć, ten wie. Gene! Okej, jeżeli chodzi o Gina, no to pyk, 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 pyk.
Ajaj.
Nice.
Ajaj.
Dobrze, to przeładowanie ammo. Nie, ten gadżet jest dużo, dużo lepszy. Ja teraz dopiero to zrozumiałem. Max! Dobra, jeżeli chodzi o Max, to ja robię tutaj tak. Pyk, pyk, pyk. Chociaż może Tu trzeba było inaczej to rozegrać. Później dopiero użyć ten gadżet.
Pampę.
Dobra, rangi w górę z godnym chórem. A teraz już wiem, co robić. Chodź tu z tymi walizami. Ty, pakuj walizę, gościu.
Pakuję walizę.
Nie no, co ja robię? Co ja robię? Tragedię robię. Chociaż ty też na razie, co ty robisz?
Ja się zatrzymuję cały czas, bo mi palec zjeżdża z ekranu.
Co my robimy? Co my robimy? Dobra, pyk, pyk. Ten stunik jest piękny, naprawdę. Muszę z tego częściej korzystać. Ogólnie widzowie, teraz mamy równe szanse, bo Wera już nie ma takich długich pazurków i już normalnie może grać na iPadzie. W ogóle oboje gramy teraz na iPada. Pojedynek z kiełkiem! Ale słodziak.
Cześć.
Siema kiełek, siema. O ty skubańcu, ty, jak mnie bije ten kiełek, to ale niestety, to nie ma nic do gadania. Byron. Aktualnie to jest mega mocny ziutek, więc ja tutaj ryzykuję, ale robię ten podjazd po to, żeby to zrobić. Dokładnie tak.
Wow. Squeak.
Roślina kontra krabik i teraz tak, jeśli chodzi o Squeaka, no to ona mnie tu będzie ładnie nim trafiać, więc też trzeba to zrobić jak najszybciej. Żałuję trochę zmarnowania tego gadżetu, ale no, udało się tak czy siak.
Lou.
To lecimy na pana lodziarza. Widzę, że tutaj lodziarz dobrze opanowany. I?
Nie no. Co ja tak lipnie trafiam? Przecież mamy podobną ilość HP, <laughs> to przynajmniej tyle. No nie, już mniej. Teraz mam mniej.
Ajdź.
Co? Co? Co to za... <laughs> Co to było za przystanie? Ruffs! I tym Ruffsem tu, gdzie ty tam? Ta co bije mnie tak mocno, jeszcze... No.
Let's go.
Buzz. Do baza to się lepiej nie zbliżać, tak szczerze. Trzymamy się jak najdalej, żeby nie naładował ulta. Co ja? Mam problem z tym trafianiem.
Nie, to ja mam dodżowanie po prostu fajne.
Dobra, dobra. No, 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 dobrze ci to wyszło, no.
No, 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 no.
Fęk! Czy jak to woli po polsku kieł? Nie kiełek, nie mylcie z kiełkiem. Dobra, pokaż tą stopę. Pokaż stópki.
<laughs> No nie.
Dobra, dobra, to jest dobrze. Pyk, pyk. Nie, nie jest dobrze.
Jest dobrze. Eve.
Dobra, wydaje mi się, że... Nie, no co ja tak tragicznie trafiam. Dobra, lepiej. Muszę uciekać.
Let's go.
Jest pięknie, wyszło to teraz perfekcyjnie.
Janet.
Dobra, pokaż co tam potrafi Żanetka. O. Z Żanetką to ja się tu będę musiał chwilę pewnie pobawić. Nara? Albo ja robię... <laughs> Nie, ty robisz nara, no teraz trafiłem.
Nie.
Walka głębinowa. Otis kontra Pan Krab Clancy. Dobra, no Otisa. W sumie, nie wiem, to jeszcze jego rozgwiazda tam jest. Dobra, czekajcie. Dobra. Skubana. Ja tu czekam. No nie wiem, jak nie trafia na razie ładnie. I, no, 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 kończymy. Jezu, gdzie ja wycelowałem? Dobra, podjazd!
Nie podjazd.
Nara.
<laughs> Buster. Prawie jak Squad Busters.
Kiedy jakiś odcinek ze Squadbusters na kanale?
A chcielibyście?
No pewnie by chcieli, a ja wiem, że ty dużo grasz. O. O. Nice. Dobrze, że już miałem <laughs> ulta. Gray! Dobra, panie Greyu. Pan tu jest dystansowym gagatkiem. Zrobimy po prostu tak, tak, tak i tak. No i to było piękne, ja tak muszę grać właśnie.
A mi się to nie podoba. RT.
Ten zadymiarz nie będzie mi się kojarzył z nikim innym.
Niż z Pandą Gaming.
Dokładnie tak. O, ty, dobra, nie, bo odwaliłem. Tragedia, tragedia. Nie, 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 jakbym jeden strzał jeszcze więcej miał, czy coś.
Nice.
To teraz Willow. Ej, dobra, Wera, a ty kojarzysz w ogóle, ile już masz wygranych ze mną?
No właśnie też o tym przed chwilą pomyślałam i szczerze mówiąc straciłam rachubę, więc napiszcie koniecznie w komentarzu.
Ja też, ale jest ich sporo, nie? Słuchajcie, jak ktoś napisze, ile Wera wygrała dzisiaj gierek, to zostawimy mu serduszko pod tym komentarzem. Zobaczymy, czy ktoś da radę to wszystko policzyć. <laughs> Doug! A myślisz, że to będzie coś koło tych 40, jak zakładasz?
Nie, nie, zdecydowanie nie.
Właśnie, ja nie wiem, ja myślę, że z 30 zrobisz chyba na spokojnie. Dobra, ja tutaj użyłem od razu tego, żeby mieć atak. Pyk, pyk, pyk.
Ale cię na wodę aż wywaliło, widziałeś to?
No, jak wyleciał ten krab.
Chuck!
Dobra, mi się wydaje, że na Chucka powinien wygrać, bo Wera chyba go średnio ogarnia. A, dobra, teraz już mogę, teraz już mogę, teraz już mogę. Pyk, jeszcze jeden. No i tak, o to chodzi.
Zdążyłam sobie rzucić coś.
Jeden tor.
<laughs> Charlie!
Lecimy na Charlie. Gdzie ona się tutaj kryje? Dobra, dobra. Dwa ciosy trafione, jest git. W ogóle widzowie, jaka jest wasza ulubiona pozycja do grania w Brawla? Bo moja jest należąca w łóżku, serio, wtedy mi się gra zawsze najlepiej. Okej, ten tu nie jest za ciekawy, no muszę się wycofać, okej. No gdzie ja strzelam tam do góry za bardzo?
Masz jeszcze więcej pajączków.
Bo się stresuję, gdy siedzisz tak obok mnie.
Żeby ci smutno nie było.
Widzę, że nie w kokona poszłaś, tylko pajączki. Pyk, pyk, nice, wyszło. Miko! Dobra, Chodź tu, skubańcu. Dobra, z Miko to trzeba na spokojnie, na spokojnie. Teraz zrobić tak. Oj, no nie.
Na spokojnie. Na spokojnie.
No ja nie lubię tego Miko, no wkurza mnie.
Melody.
Źle to zaśpiewałaś, to było Melody.
No wiem, ale ja zaśpiewałam po prostu tak. Tararam.
Dobrze, dobrze. Dobra, masz trochę mniej HP ode mnie, to mi się podoba. Więc teraz zrobię tak, tak, tak. Nie, autoataki mnie zniszczyły. Teraz już nie mogę na blisko być.
Podejdź, podejdź, podejdź.
Nie.
To ja podejdę.
Nie. <laughs> Jest.
No nie.
Melody pokonała dzięki drugiemu gadżetowi.
Lily.
Dobra, Lily jest mega mocna. Jej się akurat strasznie, strasznie boję. Nie wiem, czy aktualnie jest jakiś lepszy brawler. Dobrze, ale ty na razie... <laughs> No właśnie to zrobiła. Dobra, trzeba ją zaskoczyć. Nie podglądaj. Ja sobie uciekłem. No, nara! Lily pokonana. Uuu. Słuchajcie, widzowie, teraz będziemy grać już na legendarnych zadymiarzy, także ja biorę Basic Clancy'ego.
Spike.
No to lecimy ze Spike'iem. Uj, ten Spike nie ma za dużo HP. Ale w sumie ja już też powoli. Ja już nie mam za dużo. Dobra, trafiony. Dobra, dobra.
Wow.
Ja się nadziałem na twoje kolce.
No dostałeś.
Czy Clancy pokona Crowa?
Kaka.
No ty dodgerze, ty. A, co teraz? Co teraz? A?
Aj.
Już się skupiłem teraz.
Nawet jednego ataku w ciebie nie rzuciłam.
<laughs> Leon! Co tu będzie jakiś klonik używany zaraz?
Ale zobaczymy.
Czy ty ustawiasz ten drugi gadżet? No zaraz klon wleci pewnie. No oczywiście. No oczywiście, no oczywiście.
Nie.
Muszę stąd uciekać. Uj, jeszcze mi HP zabrało. A, chciałem strzelić.
Kurde.
No widzę, że ty masz tam...
<laughs> Nie.
Dobra, ja stąd zjeżdżam. A, nie, nie trafiłem. I ona tu gdzieś jest, ona tu gdzieś jest. Nie!
<laughs>
Nie! Co to było?
Sandy.
Dobra, Sandy jest kubaniec, jest mocny też.
A zobacz w ogóle, jakiego mam ładnego skina.
Widzę, bardzo ładny, bardzo, bardzo ładny, ale ty możesz mieć zaraz porażkę, no i właśnie ją masz.
Widzowie też mogą takiego mieć. Nie. Amber.
Witam panią Amber. Dobra, z tą Amber to zrobimy tak, pyk, okej, okej, okej. Nie, nie dobrze? Dobrze, trafiłem. Jakbym chociaż zmisował jeden strzał, to bym tego nie wygrał.
Niedobrze. Meg. Jakoś dziwnie to powiedziałam.
Dziwnie, Megusia. No dobra, z Meg będzie mega ciężko. <laughs> Stąd pewnie się ksywa zrobiła.
Mega ciężko.
No nie, no nie mam jak pokonać tą Meg.
No i dobrze.
Musiałbym się chować, kitrać, ale jeszcze później jest jak bez tego swojego zorda całego. Teraz coś ciekawego, ponieważ Clancy zmierzy się z legendarnym zadymiarzem, którym jest Surge. A jest to coś ciekawego, ponieważ obaj mają tutaj stage, co nie? I o, zaczynamy na pierwszych, ale widzę, że ty idziesz wabank od razu, <laughs> na grubo. Bo jeszcze możemy, wiesz, trochę się poulepszać, chociaż nie, dobra, ty już masz ulta, ty już sobie skakujesz na drugi.
Haha.
Ja powoli tutaj cały czas zbieram, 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 naładuję sobie HP. Ty widzę, że nie ładowałaś tego HP i to był twój błąd. A nie co? Akurat ci się odnowiło.
Schowam się tu.
Skubańcu.
Nie ma. Trudno.
Nie.
<laughs> Ja już wiedziałem, że jak jest ten ulcik, to on tyle damage'a daje. Chester! Gramy teraz na mega żartownisia. I skubaniec też może dawać dobry damage na blisko, więc nie ma co. Oj, dobra, czekaj, teraz mógłbym go podjechać tutaj? Tu coś?
Aj.
Teraz, teraz, jeszcze jeden strzał, jeszcze jeden strzał!
Aj. Dobrze, ja już jestem obcykana w graniu Chesterem. Zobaczcie u mnie odcinek, to się dowiecie.
<laughs> Ile dzisiaj tego promo? Starcie z Cordeliusem. No i to może być ciężko. I słuchajcie, korzystając z okazji, że to już jest jeden z prawie ostatnich pojedynków dzisiaj, to ja tylko powiem, że możecie zostawić jakąś łapkę w górę pod tym filmem. Ile tych łapek miało być, Wera?
8200.
Okej, i wtedy robimy kolejny właśnie pojedynek. I możecie napisać w komentarzu, czy chcecie też, żebyśmy nagrali jeszcze pojedynek na Barry'ego, czy już nie, bo to jest stary zadymiarz. Co? Ej, dobra, jestem bambikiem. Jakbym nie zrobił teraz tego podjazdu, tylko użył normalnie ulta, to bym to wygrał na 100%.
No widzisz, dobrze jest zagadywać.
Kit! Króci brawler. I powiem wam szczerze, że no właśnie, tutaj się za chwilę to wydarzy. O, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest.
Miau, miau, miau.
Dobra, uciekam stąd jakoś. Nie, pójdź, no, no nie no, z Kitem akurat gierki 1 na 1 to praktycznie nie da się wygrać, nie? Jak ktoś dobrze mi gra. A jak spisze się najnowsza legenda Draco w starciu z Clancy? Przekonajmy się i słuchajcie, to już jest ostatnie legendarne starcie, a potem czeka nas pojedynek.
Clancy versus Clancy.
Dokładnie tak, i sprawdzimy, kto jest lepszym Clancy'm. Ja trochę więcej tych pojedynków.
A to jest mój w ogóle pierwszy pojedynek grania Draco.
Okej, no powiem ci, że co, no na blisko to trzeba dojeżdżać, musisz jak najszybciej ulta zrobić, nie? Jak chcesz jakieś tipy. W sumie faktycznie, Wera, Draco, o, jeszcze nie ma. Dobra, ja już sobie skakuję na kolejny stage, to mi się podoba. Wiesz co, kończę cię. <laughs> Co? Nie, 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 nie. Kto był pierwszy? Uwaga!
Uwaga, kto to był, kto to był?
Znowu wygrałem na milisekundy.
Nie! Ej, no to jest niesprawiedliwe!
Trzeci raz dzisiaj się udało, ale no ogólnie się trochę z tą bawiłem teraz, bo jak powiedziałeś, że tym Draco nie grałaś, no to wiesz, to chciałem ci trochę fory dać, ale jak już widziałem, że masz ulta, to musiałem się też zultować. No to słuchajcie, pora na ostatni wielki pojedynek.
Clancy versus Clancy.
Clancy versus... Dokładnie tak. Teraz będzie, widzowie, mega tryhard. Jeszcze dzisiaj takiego tryhardu nie było, nie? Patrzcie to. O, no skubańcu. Dobra, już tutaj raz trafiona. Jakieś 1600 gdzieś wleciało, dobrze, dobrze.
Dobra, co robi ten gadżet?
<laughs> No przylatuje do przodu, ale wiesz co, ja też mam ten gadżet i to oznacza koniec.
O!
Clancy grało się dzisiaj naprawdę dosyć przyjemnie, myślałem, że będzie gorzej i ten odcinek w ogóle wyszedł bardzo spoko, także 8200 łapek?
Tak.
I nagrywamy kolejny odcinek z nowym zadymiarzem, jak wyjdzie. Jeżeli chcecie, żebyśmy nagrali też taki odcinek z Berem, to napiszcie o tym w komentarzach. No i co, teraz to od nas na tyle. Siema, subskrybujcie kanał, tam na dole. Puh.